Wielka Sobota, jeśli się nie mylę, trzydziestego marca. Króciutko, bo wszędzie już są sąsiedzi na ogrodach i pod domami, więc nie będę robić sensacji, ale chciałam chociaż bardzo krótko pokazać coś cudownego. To nie chodzi tylko o tą bergenię, która jest tutaj. I w ogóle muszę powiedzieć, że strasznie lubię bergenie. Mają takie grube łodygi, takie mięsiste liście. I znalazłam jeszcze inną odmianę bergenii, którą widziałam kiedyś w Arboretum w Wojsławicach. Zawsze się mylę, ona chyba się nazywa grubolistna, czy grubo, coś tam <laughs> grubo. I okazuje się, że ona jest jeszcze wyższa, sięga gdzieś trzydziestu centymetrów, ma grubszą, bardziej mięsistą łodygę. Piękne są te rośliny, może jeszcze zdążę ją dokupić, zanim się skończy sezon. A co chciałam pokazać, pigwowce. Nie będę za bardzo mówić, bo mówię, nie chcę robić sensacji, ale pokażę moje kwitnące pigwowce. Także pięknej Wielkiej Soboty i dobrego dnia wszystkim.